Hej, a ja Was pozdrawiam. Jaki temat dzisiaj poruszę? Może taki, jak być fajną osobowością, jak czuć się młodym, jak wyglądać młodym. Jaki mam patent? Prawdę mówiąc, nie mam patentu, nie mam wiedzy, nic nie czytam, nic nie naśladuję, ani nikogo, ani nie wykorzystuję żadnej wiedzy. A co robię w takim razie? Nie mam zielonego <laughs> pojęcia, ale myślę tak, że to, co robię, ta radość, ta spontaniczność, po prostu nie myślę, że jestem już w takim wieku, jakim jestem. Nie stopuję siebie, nie ograniczam, a wręcz odwrotnie. Skupiłam się na tym, jaka jest moja dusza, skoro ona jest młoda. Podpowiada mi różne rzeczy, to ja dosłownie tak robię. No co jeszcze robię? Nie chodzę do sklepów pięćdziesiąt plus. Mimo że mam sześćdziesiąt plus. Po prostu ja nie przekraczam progu tych sklepów. Bo ja nie czuję tego, że ja mam tam iść. Więc nawet gdyby mi dali najpiękniejsze ubrania za darmo, ja ich nie chcę, bo ja po prostu tam nie wchodzę. Co jeszcze? Uśmiech, moja wizytówka przez cały czas. Pozbyłam się granic, takich ograniczeń. No nie, no może mi to już nie wolno, może mi to już nie wypada. A co mnie to obchodzi? Czy mi wypada, czy mi nie wypada? Gdzie są te granice? Kto postawił te granice? Oczywiście my ludzie sami. My sobie stawiamy granice. Ktoś sobie postawi w wieku czterdziestu lat, ktoś w pięćdziesięciu, ktoś ma siedemdziesiąt, jeszcze nie postawił sobie tych granic i chwała mu za to. Masz osiemdziesiąt, czuje się młodo, to się czuj. A nie, kurczę, życie ucieka między palcami, kiedy możemy żyć dla siebie, cieszyć się, tryskać jeszcze tą młodością, miłością, no to już wszyscy nas ograniczają, tak, no bo ty już masz tyle lat. Ja wiem, jak kiedyś zachorowałam, byłam na rencie chorobowej, kochani. Zamiast nas wspierać, dopingować, zamiast nawet taki lekarz powiedział, wie pani co, może jakiś fajny psycholog, żeby człowiek się nie, nie załamał, nie zdołował, żeby chciał żyć, mie- mieć chęć do życia, wiecie co? Kiedy szłam na komisję, oczywiście niewymalowana, chociaż ja się maluję od nastolatki, w jakimś takim przytłaczającym szarym kolorze, żebym była taka szara mysza, bez uśmiechu. I tak sobie wchodziłam cichutko, a oni mówią do mnie, jak ładnie pani wygląda. A ja sobie w duchu myślę, kurczę, to ty mnie nie widziałeś w, w makijażu, na szpilkach, radosnej, uśmiechniętej, tanecznym krokiem. Wtedy mógłbyś powiedzieć, że ja ładnie wyglądam. Kochani, więc Cała tajemnica sukcesu jest w nas. Pijmy ten eliksir, który mamy za darmo. Korzystajmy z tego, co mamy za darmo. Tak wiele osób korzysta z jakichś drogich kremów, nie wiem, zabiegów, cuda na kiju. A ja co robię? Ja się karmię miłością, tą żywą energią, tym blaskiem, tym światłem. Wprowadzam sobie to do siebie. Mówię komplementy, uśmiecham się i staram się żyć jako nie zgorzkniała starsza pani, a wręcz odwrotnie, jako piękna, młoda dziewczyna. No i kurczę, i to się dzieje. Wiecie co, to nie jest wymyślone. Ja po prostu to widzę. Ludzie do mnie piszą nagminnie, no teraz przed chwilą czytam, od wczoraj znowu jakaś taka fala napłynęła. Nie wiem, gdzie ja tam wyskoczyłam, bo czasami nie wiem, jakie są propozycje facebookowe, że można sobie zapraszać osoby. Gdzieś musiałam się pojawić, bo już plaga się pojawiła osób i piszą do mnie, czy jestem sama, czy mam kogoś. No i piszą w takim wieku, mam trzydzieści dziewięć, mam trzydzieści pięć, a ja się uśmiecham sama już do siebie. No bo co mi pozostało? Ja mówię, no jak szukasz mamy, chcesz, żebym była twoją mamą, mogę cię przyjąć jako syna. No i ktoś pisze mi ponownie, ale mam trzydzieści dziewięć lat, a ja piszę, no tak, możesz być moim synem. I wiecie co, no to jest trochę jakby do śmiechu, takiej radości, a trochę, wiecie co, ja jestem zachwycona, no bo skoro tacy młodzi reagują na mnie jako na, na mamę, która by mogła być ich mamą, a oni chcą być, żebym była ich partnerką, no to co? No to ja będę się obrażać, gniewać? No nie. Uśmiecham się pod nosem i mówię, Bożena, tak trzymaj, pij, pij sobie ten eliksir twojej młodości, a może będziesz miała siedemdziesiąt, jak dożyjesz osiemdziesiąt, a będziesz jeszcze bardziej kwitnąca. Ja w życiu nie byłam taka. I wiem, że zawdzięczam to swoim myślom, swojemu rozwojowi osobistemu, podejściu mojemu do życia, tej spontaniczności, nieużalanie się, nie trzymanie się, Boże, bo ja już jestem taka, bo już mi nie wolno. A ja ciągle mówię, teraz mi dopiero wolno. Teraz to ja dopiero <laughs> wam pokażę, co wolno w każdym wieku, w każdym. Nie słuchajcie, że wam ktoś coś mówi, stopuje. Uwierz, mnie też stopowano. Też mnie stopowano, patrzono. Moje dzieci, mamo, co ty, tobie już nie wolno, też tam coś tam. Mamo, dlaczego ty wyskoczyłaś na rower w krótkich spodenkach już jak nastolatka? Ja mówię tak, bo na rower się tak jedzie, w krótkich spodenkach i bluzeczce. A duchem jestem nastolatka. I co komu do tego? Możecie tylko patrzeć na mnie, podziwiać. Albo sobie chcecie, to sobie hejtujcie, a róbcie sobie co chcecie. Ważne, że ja jestem duchem młoda, że mi się chce żyć, oprócz tych dni takich pogodowych jak mieścina, bo czasami mieścina, ale mniejsza o to, ale mój, mój duch jest młody. Kochani, i, i to jest właśnie, że się wszystko pojawia. Wszystko się, kurczę, uwydatnia. Te wasze wpisy, komplementy, Piękne słowa i te podziwy i odejmowanie mi lat. Teraz właśnie taka grupa jakaś tam wyskoczyła przez przypadek, osoby emeryci sześćdziesiąt, sześćdziesiąt plus. Więc ja tam klikłam, mówię, zobaczę, co tam jest. A przynajmniej zobaczę sobie to grono, tak? Bo nie mam takiego grona, że wszyscy mają tyle lat, co ja. Więc sobie weszłam w to grono i patrzę, te osoby oglądam sobie, mówię, zobaczę, co piszą, czy są weseli, czy zgorzkniali, czy są tacy jak ja. No i umieściłam zdjęcie, bo akurat ostatnio mam na komórce, no to nie umiem z komórki wgrać. Klikłam jakieś tam zdjęcie, pierwsze lepsze, co byłam na weselu u syna, co przebrałam tam sukieneczkę, potem spódnicę, spodenki takie, żeby sobie dobrze tam pofikać, poskakać, bo byłam spragniona tańców. I ktoś mi napisał, ale umieść zdjęcie aktualne. <laughs> To ja piszę, że to jest z czerwca, to jest aktualne. No i pod spodem jeszcze umieściłam link, bo miałam w tej samej sukience z wesela właśnie sukienkę, no to mówię, masz, to jest dowód, że to jest zdjęcie aktualne. Ktoś mi też tam napisał, a to chyba twoje jakieś ślubne, to nie jest z obecnej chwili. I nie chcą mi osoby wierzyć, że to jest z obecnej chwili zdjęcie. No wiadomo, kochani, że zdjęcie na Facebooku, ono nas trochę retuszuje, no nie ukrywajmy, ono nie pokaże tego wszystkiego, co nasze lustro, tak? Ale mimo to jestem z siebie dumna i jak ja to mówię, i, i trzymam tak dalej, będę piła ten eliksir młodości. W Niemczech byłam, też mi się tam ktoś zapytał i, i no, bardzo wiele osób nie wierzy, nie wierzy, patrzy i nie wierzy, nie wierzy. Ile osób mi już powiedziało, że mam przynieść dowód, bo oni nie wierzą, że ja mam tyle lat, a ja się uśmiecham, im bardziej się uśmiecham albo się zaczynam w głos śmiać, to jeszcze, jeszcze większe wątpliwości. Także kochani, co jest jaką taką receptą? Właśnie miłość, yy, zasilanie się tą cudowną energią. My po prostu te, wtedy kwitniemy. A kiedy się uśmiechamy, mimo, mimo wieku, tych zmarszczek i tak dalej, mamy jeszcze ten blask w oczach, bo my naprawdę my lśnimy. My lśnimy jak taka perełka na dłoni. Większość ludzi jest młodych, jakby pięknych, atrakcyjnych, ale zauważ, one są takie przygaszone, te twarze są takie jakby szare, ziemiste, a ludzie, którzy mają w sobie coś, nieważny jest wiek, z nich wychodzi to światło. Jak ja mówię, oni są oświetleni. Oni stoją jakby tak gdzieś tam sobie na czymś i światło pada prosto na nich i nie da się tych osób nie zauważyć. Nawet w tłumie, czy w większym gronie. Będzie pięćdziesiąt osób, będzie sto osób, ale wszyscy zwrócą na ciebie uwagę, bo ty po prostu świecisz, bo ty jesteś światełkiem w ciemności. Nie wierzysz? Zacznij żyć miłością.
Ona działa po prostu cuda. Ona jest na wszystko. To jest lek na wszelkie dolegliwości, na wszelkie zło, na wszelkie rzeczy niemożliwe, co mówimy nie, bo to jest niemożliwe, bo ten już się człowiek nie zmieni, bo to już się nie da, bo to już jest przesądzone. Nie. Miłość. Ona jest najlepsza na świecie. Ja korzystam właśnie z niej. A ty chcesz, to wiesz, nie chcesz, nie wiesz. Masz swoje lepsze środki sprawdzone, proszę cię bardzo. Ja sprawdziłam ten i bardzo mi się to podoba, bo jest to ani czasochłonne, ani mnie nic nie kosztuje i jeszcze przy tym świetnie się bawię. No to buziaki, całuski, kocham Was.